Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do obejrzenia mojego pierwszego zamówienia z katalogu dziewiątego. Katalog dziewiąty obowiązuje od, tutaj mamy datę, od piętnastego czerwca do piętnastego, do piątego lipca, więc jeszcze trwa, już drugi tydzień. Ja w pierwszym tygodniu nie byłam w stanie złożyć zamówienia z tego względu, że wyjeżdżałam, nie było mnie w domu. Złożyłam w drugim, dopiero pod koniec może pierwszego tygodnia trwania katalogu zamówienie i dopiero dzisiaj do Was przychodzę z tym zamówieniem, ponieważ no, otrzymałam je we wtorek, dzisiaj mam środę, we wtorek nie miałam czasu nagrać filmiku, więc dzisiaj Wam pokażę, co takiego zamówiłam. Głównie będą to zamówienia składane przez moje klientki. Niewiele jest rzeczy dla mnie, ale najpierw jeszcze powiem Wam kilka słów o programie Witamy. Jeśli chciałabyś dołączyć do klubu Oriflame i zamawiać z dwudziestoprocentową zniżką, to przypominam, że mamy teraz taki program Witamy. Pierwsze zamówienie składasz na pięćdziesiąt punktów, masz darmowo dostawę i w następnym zamówieniu odbierasz nagrodę. Jest to woda toaletowa, perfumowana, orientalno-waniliowo, o orientalno-waniliowo-drzewnym zapachu. Później, gdy składasz znowu zamówienie na pięćdziesiąt punktów, to w kolejnym katalogu odbierasz nagrodę, właśnie taką torebkę, którą teraz tutaj widzisz na ekranie, za dziewięć dziewięćdziesiąt. I w kolejnym katalogu, gdy znowu składasz zamówienie za pięćdziesiąt punktów, otrzymujesz taką właśnie torbę, walizkę właściwie kabinową, podróżną Cholewiński za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Myślę, że nagrody są bardzo ciekawe i te nagrody już kończą się, możliwość skorzystania z tej promocji, z tych nagród kończy się piątego lipca, czyli w momencie, gdy kończy się katalog, katalog dziewiąty, kończy się też możliwość skorzystania właśnie z tego, z tego programu Witamy, więc zachęcam, bo to już ostatni właściwie dzwonek, żeby dołączyć do klubu Oriflame. Na dole podałam link, poprzez który można po prostu dołączyć do tego klubu. Jeśli będziesz miała jakieś pytanie, to chętnie na nie odpowiem. Można się ze mną skontaktować i pokieruję, w jaki sposób powinno wyglądać to zapisanie, zapisywanie do klubu Oriflame. Dobrze, to tyle tytułem wstępu. A teraz przechodzimy już do mojego zamówienia. Tak troszeczkę sobie już poukładałam, co zamówiłam. I pierwsza rzecz to jest taka właśnie esencja.
Bardzo, bardzo nawilżająca, poprawiająca kondycję skóry. To jest zamówienie mojej klientki i ona już to esencję zamówiła po raz, po raz drugi. Ona ma taką płynną konsystencję, jest dosyć duża rozmiarowo, wydajna. No, z tej serii no, Novage, wobec tego no, gwarant-, gwarantowana jest dobra jakość tej, tego, tego produktu, bo wszystkie produkty z tej serii Novage no, są zachwalane przez, przez klientki i spotykają się z dużym, z dużym uznaniem. Ona ma taką konsystencję dosyć, dosyć płynną, no ale stosujemy ją bez używania waciku, tylko na, na ręce, dwa razy dziennie, rano i wieczorem. Nakładamy na twarz, szyję, dekolt bezpośrednio po oczyszczaniu i delikatnie wklepujemy w skórę palcami. Można nakładać wacikiem, ale, ale myślę, że bardziej wydajne jest nakładanie właśnie palcami, ponieważ wtedy nie tracimy tej esencji, ona nie wsiąka w wacik. Następnie czekamy, aż esencja się wchłonie i myślę, że świetnie ona powoduje, oprócz nawilżenia skóry, redukuje widoczność porów i warto, warto z niej korzystać. Myślę, że dobry zakup, bo zobaczcie, ta esencja jest w cenie dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a dla osób, które zapiszą się do klubu, to tak gdzieś około dwudziestu czterech złotych, więc całkiem fajny zakup. I nie zawsze ona jest w promocji, więc tutaj akurat w tym katalogu była. Następną rzecz, którą zaznaczyłam, to jest, to są te kosmetyki, nowa linia Optimals Age Revive i tutaj mam zamówienie na serum, które błyskawicznie ujędrnia skórę i zapewnia ośmiogodzinne nawilżenie dzięki kwasowi hialuronowemu i witaminie C, jak czytamy w katalogu, tak? I ta, to jest właśnie to serum, tak? No ma trzydzieści mililitrów.
Ja też nie będę rozpoczynać, bo to właściwie nie jest serum dla mnie. Ale widzicie sami, że taka kremowa konsystencja. Nakładamy na dzień i na noc. Gdy się kupowało, korzystało się z, znaczy może kupowało się te, jeden z kosmetyków tutaj z tej serii Optimals, z tych nowej linii Optimals, to przynajmniej gdy się kupowało jeden produkt, to można było jeden z produktów o tutaj pokazanych, czyli żel do mycia twarzy, płyn micelarny i tonik, można było kupić w promocji za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i moja klientka skorzystała z takiego żelu do mycia twarzy. To też jest fajny produkt. Też go używam. On ma takie drobinki w sobie, przyjemne i, i, i pięknie oczyszcza, oczyszcza twarz. Tak. Następne, następne zamówienie to właśnie o, o tutaj jest to zaznaczone, o czym mówiłam. Kolejne zamówienie to y, krem Royal Velvet. Ja Wam już niejednokrotnie o tym kremie wspominałam. Pod oczy. I też bardzo, bardzo, bardzo fajny produkt. Pokazywałam go Wam już niejednokrotnie. Ujędrnia, u, dzięki niemu powinna być ujędrniona, napięta skóra wokół oczu. I ten krem przeznaczony jest dla osób czterdzieści plus. Więc też cena jest, zobaczcie, całkiem sympatyczna, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejny produkt, też zamówiony, to jest, to jest odświeżający peeling Novage. Stosujemy go wieczorem, dwa razy w tygodniu, ale nie w następujące po sobie dni. Oczyszcz-, należy najpierw oczyścić skórę, osuszyć ręcznikiem, a następnie nałożyć równą warstwę kosmetyku na twarz i szyję i pozostawić na dwadzieścia minut. Tak? I to jest z kolei właśnie ten produkt, też zamówiony. On jest dosyć duży. Ja też mam ten produkt. On tak tworzy, gdy go nałożymy dosyć taką ciemną, cienką warstwę, to tworzy taką mm, dosyć yy, sporą, yy, znaczy tworzy taką skorupę, yy, którą pozostawiamy na parę, na dwadzieścia minut, a potem zmywamy.
No, skóra rzeczywiście po użyciu tego, tego peelingu jest, jest taka mięciutka, odnowiona. Wobec tego myślę, że to jest też fajny produkt, ciekawy. Tutaj cena też dosyć dobra, tak, bo wychodzi, że dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli całkiem yy, sympatyczne. No i faktycznie skóra natychmiast wygląda na odnowioną. Tutaj potwierdza, czyli dziewięćdziesiąt cztery procent, to by się zgadzało. Kolejna, kolejny produkt, cieszę się, że miałam takie zamówienie, bo jeszcze po pierwszy raz mam zamówienie na tą wodę perfumowaną. Właściwie to może perfum, chyba powinnam powiedzieć. Orientalno-waniliowo-owocowe, magnolia w składzie, wanilia i malina. Nie będę tej wody otwierać, to jest zapakowane w takim pięknym pudełeczku. No, koleżanka się skusiła na tę wodę. Czyli to jest kolejne zamówienie i to jest w cenie sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, tak? Kolejne zamówienie to kremy. Yy, kremy do, do rąk. Yy, gdy się kupowało dwa, to one były w atrakcyjnej cenie sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc dwa te kremy. Kolejne zamówienie to bestseller, taki podkład odmładzający na bazie serum Giordani Gold, tak, trzydzieści mililitrów. Jest to formuła silnie odżywiająca. No i koleżanka chyba zamówiła, y, zamówiła kolor Ivory Cool. I ja skorzystałam z takiej promocji, która była w, w, katalog, w, w gazetce biznesowej. Gdy się kupowało dwa te sera, to one, jedno serum wychodziło w cenie dwadzieścia dwa, chyba dziewięćdziesiąt z tego co pamiętam, bo tutaj mam z kolei kolor porcelanowy. Nie wiem, chyba jednak to yy, koleżanka porcelanowy wybrała, tak mi się wydaje, ale muszę sprawdzić zamówienie, bo jeszcze nie układałam tego, nie spisywałam. W każdym razie ja jeden, jeden sobie, jedno to serum wzięłam, skorzystałam z tej mm, możliwości, że będę miała drugie mm, taniej. To jest właściwie podkład odmładzający na bazie serum. Yy, I on, to, to, ten podkład pobudza naturalne mechanizmy obronne skóry dzięki serum prebiotycznemu dla poprawy tekstury, blasku, nawilżenia naturalnego wypełniającego wykończenia. I dziewięć na dziesięć kobiet potwierdza, że ich skóra natychmiast staje się bardziej nawilżona. Ja jeszcze nie używałam tego serum, Mam nadzieję, że też będę zadowolona z niego. Tak liczę na to, zobaczymy. No, cena atrakcyjna, więc skorzystałam. I kolejne zamówienie to był taki tusz w kolorze niebieskim. I też były, była ta promocja, że jak się kupowało dwie sztuki, bo jeden to był w cenie, jest nadal w cenie dwanaście dziewięćdziesiąt dwa, a jeśli dwa, to dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i też jeden sobie wzięłam. Zawsze chciałam <laughs> spróbować, jak to jest, gdy ten tusz, yy, gdy używa się tuszu niebieskiego. Nigdy nie miałam tuszu niebieskiego, więc spróbuję. Skorzystałam z tej promocji, że taka możliwość była, bo koleżanka zamawiała. I co ja jeszcze mam? Aha, ja jeszcze była taka możliwość, żeby zamówić dezodoranty męskie Eclat w atrakcyjnej cenie dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to męskie, dwa. Jeden mężowi zamówiłem. Następnie były takie dezodoranty w sprayu, właściwie Giordani Gold Original, to jeden sobie wzięłam, bo mam perfumy. Nagrywałam Wam o tej wodzie, o tej wodzie toaletowej film i mam, sobie, i mam jeszcze drugą sztukę, koleżanka zamówiła, tak? W ten sposób. I jeszcze jedna osoba u mnie zamówiła ten spray Giordani Gold Essenza, tak? I słuchajcie, jeszcze nie pokazałam, nie zaznaczyłam w katalogu, ale mam też taki krem do rąk z serii Novage, intensywnie regenerujący z S P F dwadzieścia pięć, odmładzający krem do rąk. On tam był chyba też w cenie, no żebym się nie pomyliła, ale chyba dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to koleżanka zamówiła. Ja jakoś tak pożałowałam pieniędzy. Wydaje mi się, że dosyć drogo jak na krem do rąk. Ale ta koleżanka jest zachwycona w ogóle to serią Novage i jeśli jest cokolwiek w promocji, to ona wszystko kupuje. Mówi, że właśnie ta seria, seria Novage jest bardzo dobrze się sprawdza. No jeszcze żałuję pieniędzy na kupienie całej, całego tego pudełeczka, bo jednak trzysta siedemdziesiąt złotych to, to dosyć drogo, może tak postawię. Ale te wszystkie w promocji kosmetyki ona chętnie próbuje. I słuchajcie, jeszcze taką tarkę. Nie będę otwierać, bo to też w zamówieniu. Pokażę Wam. I reszta to już są moje... A, jeszcze, jeszcze, słuchajcie, taki krem. Krem do twarzy Essentials. On chyba w, w cenie osiem złotych. To też koleżanka sobie zamówiła. Tam siedem chyba dziewięćdziesiąt dziewięć, o ile sobie pamiętam. No i reszta to są moje nagrody.
Nagrodą jest Eclat Femme krem i woda toaletowa. Jest to na, znaczy nagroda. Ja musiałam za to zapłacić dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w momencie, gdy moje zamówienie przekroczyło tego dnia pięćdziesiąt punktów, a przekroczyło, bo to jest zamówienie za sto, dokładnie sto czternaście punktów, więc ja mogłam skorzystać z tej promocji, kupić sobie właśnie tę, tę wodę perfumowaną i krem. Jak zapiszesz się do klubu Oriflame, to też będziesz mogła korzystać właśnie z tego rodzaju promocji. Skorzystałam. I y, następne, aha, jeszcze kupiłam z takiej, z takiej możliwości internetowej wyprzedaży Eclat Mademoiselle, bo bardzo mi się ta woda toaletowa podoba. Jej nie ma w katalogu, ale mi się bardzo podoba, więc ja sobie to kupiłam. I mam jeszcze y, nagrodę z poziomu brąz za to, że w poprzednim katalogu zamówiłam, złożyłam zamówienie za przeszło dwieście punktów. Tu mam taki, y, taki podkład. To chyba też jest jakiś taki krem. Aż muszę, słuchajcie, też podkład, podkład. Tego podkładu już nie ma w katalogu, ale on jest taki bardzo, bardzo mocno kryjący, więc fajnie. I w tym, w tej promocji za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć to był taki zestaw właśnie to. I jeszcze kredka, eyeliner do tego był i tusz. O. I to jest całe moje zamówienie, słuchajcie. Jeszcze raz y, zachęcam do y, zapisania się do, do klubu Oriflame. Mam nadzieję, że nagranie Ci się podobało. Jeśli podobało się, to y, zasubskrybuj mój kanał. Też zachęcam do podzielenia się swoimi opiniami, które produkty Ci się sprawdziły, z których jesteś zadowolona, co najbardziej przypadło Ci do gustu w tym katalogu dziewiątym. Może coś pominęłam, może o czymś zapomniałam, to daj znać. Dzięki za uwagę. Na razie.